Idą, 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 idą. Idą, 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 idą. Z problemem zawsze są problemy. Powiedziałabym tak. Zażartowała wręcz.
No kochani.
Kasia, teraz twoja kolej na dowcip, proszę.
No, że tak powiem, nie wiem, co powiedzieć.
Okej. Tu są schody, po lewej, po lewej, po lewej, znaczy waszej prawej.
Warto było czekać w każdym razie.
Gratulujemy, artysta roku.
Nic, ani słowa.
My chyba też nie powiemy. No w każdym razie gratulujemy.
Dobrze. Gratulujemy i to był wspaniały akcent na koniec. Bardzo Wam dziękujemy. To wszystko. Gratulujemy wszystkim zwycięzcom, a Wy koniecznie zostańcie z nami, bo mamy jeszcze dla Was co najmniej dwie niespodzianki.
Oczywiście zanim to nastąpi, musimy podziękować tym, bez których nie udałoby się nam tutaj spotkać. Dziękujemy za patronat honorowy prezydent miasta stołecznego.